A co, jeśli jedno zdanie miałoby moc otwierać bezpośredni portal do twojego szczęścia za każdym razem, gdy kupujesz los na loterię? Wyobraź sobie tajemną kombinację słów, która natychmiast budzi energię zwycięstwa, dostrajając twoją wibrację do dokładnej częstotliwości nagrody milionera. Nie mówimy o ślepej fortunie, lecz o świadomej manifestacji, o aktywacji energii, którą Florence Scovel Shinn nazywała stwórczym słowem. Prawda jest jasna, manifestujesz nie tylko tym, co czujesz, ale także tym, co deklarujesz. Ile razy kupowałeś los pod wpływem impulsu, licząc, że przypadek zdecyduje o wyniku? Ile razy obstawiałeś z lęku przed utratą okazji, nie wierząc naprawdę, że to może wszystko odmienić? To najczęstszy błąd. Większość gra w pośpiechu, w wątpliwości i w napięciu. Kto jednak rozumie prawo przyciągania, wie, że to nie numer przyciąga nagrodę, lecz wibracja człowieka, który jej pragnie. Prawdziwe szczęście rodzi się ze stanu wewnętrznego. To głębokie przekonanie, że wszechświat w tej właśnie chwili sprzysięga się na twoją korzyść. W tym wideo poznasz klucz wibracyjny inspirowany naukami Florence, zdolny przemienić zwykły zakup losu w rytuał świadomego stwarzania. Bo kiedy kupujesz z wiarą, ty nie losujesz, ty współtworzysz. Gdy trzymasz los, nie tylko marzysz, ale łączysz się ze swoim zwycięskim ja, tym, które już żyje wolnością wyboru bez lęku o cenę, ulgą spłaconych długów i radością spełnianych pragnień. To ja istnieje, wibruje na wyższym planie i woła, byś do niego dołączył. Przypadków nie ma. Skoro ta wiadomość stanęła ci na drodze, oznacza to wezwanie do przemiany. Może twoja dusza rozpoznała w tej chwili punkt zwrotny. Wszechświat nie myli adresów. Skoro słyszysz te słowa, zostałeś tu doprowadzony. Czas przestać pragnąć, a zacząć przyjmować to, co już jest twoje. Być milionerem, który już w tobie mieszka. Być cudem, na który czekasz. Zostań do końca, bo dziś poznasz dokładne zdanie, które powinieneś wypowiadać za każdym razem, gdy kupujesz los. To niezwykła pozytywna fraza, to formuła słowna nasycona duchową energią, czystą intencją i wibracją pewności. To święte ziarno, które zasiane z wiarą, kiełkuje w namacalny rezultat. Zrozumiesz także, dlaczego ta technika działa, jak stosować ją właściwie i co ją blokuje, gdy wykonuje się ją powierzchownie. Zanim pójdziesz dalej, weź głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Zobacz swoją rzeczywistość już przemienioną. Ujrzyj siebie wolnym, dostatnim, spełnionym. Uwierz, że zostałeś wybrany do zwycięstwa. Autentyczna manifestacja zaczyna się wtedy, gdy przestajesz prosić, a zaczynasz dekretować. Gdy los przestaje być papierem, a staje się żywym symbolem twojej nowej rzeczywistości. Jeśli czujesz to wezwanie, zadeklaruj teraz. To jest los mojej boskiej wygranej.
Napisz to z prawdziwą emocją. Każde słowo wypowiedziane z wiarą uruchamia komendę w podświadomości, która zaczyna po cichu potwierdzać nową prawdę. Akt pisania jest rytuałem. Kiedy komentujesz lub notujesz, twoja nieświadomość traktuje to jak nieodwołalny dekret. A gdy twoja wibracja dostrają się do kogoś, kto już otrzymał, wszechświat odpowiada bez zwłoki. Rozpoznaje częstotliwość gotowości i dostarcza bez oporu. Dlatego działaj aktywnie, deklaruj, manifestuj, zapisuj. Twoje zaangażowanie jest częścią procesu stwórczego. Gdy lubisz, komentujesz i udostępniasz, nie tylko wspierasz treść, wysyłasz energetyczne tak do wszechświata. Każde działanie potwierdza Twoją otwartość na przyjęcie. Tutaj każde wideo to więcej niż lekcja. To portal wibracyjny dla tych, którzy są gotowi żyć w obfitości we wszystkich obszarach. Wielu nadal gra z prośbą o ratunek, napędzanych niedostatkiem. Florence uczyła odwrotnie. Każde słowo to ziarno, każdy czyn to potwierdzenie tego, kim wierzysz, że jesteś. Kupno losu ma być gestem świadomym, nie wołaniem o pomoc. Ślepy los to mit. Istnieje jedynie zgodność wibracyjna. Pole kwantowe nie odpowiada na to, czego chcesz, lecz na to, kim jesteś. Kiedy kupujesz los z lękiem, niepewnością lub wątpliwością, wysyłasz we wszechświat błędną komendę. A on odsyła ten sam wzorzec. Dlatego Florence mówiła, słowa człowieka są różdżkami mocy. Sposób, w jaki mówisz, jest sposobem, w jaki kształtuje się twoja rzeczywistość. Porównaj dwie sytuacje. Jedna osoba kupuje los i mówi, wątpię, że wygram, ale zobaczymy. Druga kupuje i stwierdza, to jest los mojej boskiej wygranej. Przyjmuje z wdzięcznością. To dwa przeciwne światy. Pierwszy wibruje wątpieniem. Drugi wibruje pewnością. A energia pewności tworzy cuda. Manifestacja nie zaczyna się w wyniku, lecz w niewidzialnym. W chwili, gdy trzymasz los z wiarą, podpisujesz kontrakt energetyczny ze swoim milionerskim ja. Zapytaj siebie, jaki kontrakt podpisujesz dziś, niedostatku czy obfitości? Bo wszechświat potwierdza jedynie to, co deklarujesz jako prawdę. Florence uczyła, nigdy nie potwierdzaj braku. Potwierdzaj obfitość. To nie udawanie, to zastosowana wiara. To zestrojenie się z rzeczywistością, która już istnieje na wyższym planie, i przywołanie jej do teraz. Energia zasługiwania jest kluczowa. Jeśli nie uważasz się za godnego wygranej, wszechświat szanuje tę wiarę. Dlatego każdy los traktuj jak święty symbol twojej mocy stwarzania. Kupując, zadeklaruj, jestem obfitością. Jestem wyborem wszechświata. Jestem kanałem cudu.
Ta prosta zmiana postawy przeprogramowuje twoje pole wibracyjne. Słowa są falami, a fale tworzą formę. Florence nazywała słowo różdżką, bo każda sylaba niesie częstotliwość. Wypowiedziane z emocją, poruszają rzeczywistości. W polu energii manifestuje się to, co deklarujesz. Mówisz niedostatek, zbierasz niedostatek. Mówisz zwycięstwo, zbierasz zwycięstwo. Różnica między pragnieniem a dekretem to moc, która porusza niewidzialnym. Dlatego Florence i Bob Proctor przypominali, że każde zdanie ma być świadomą komendą, nigdy reakcją na strach. Teraz przejdź do praktyki. Kupując los, zatrzymaj się na moment. Chwyć go obiema dłońmi. Oddychaj. Poczuj, jakbyś już wygrał. Zobacz scenę w umyśle. Uśmiech, świętowanie, dzielenie się. Wtedy powiedz z głębi, to jest los mojej boskiej wygranej. Nic nie może mnie powstrzymać. To niezwykła fraza, to kod mocy. Wypowiedziany z obecnością i emocją, przenika plan fizyczny i tworzy echo w polu kwantowym. Blokuje wątpliwość, rozpuszcza lęk i przyciąga zdarzenia potwierdzające zwycięstwo. Im częściej praktykujesz, tym więcej znaków się pojawia. Zbiegi okoliczności, intuicje, sny i impulsy ustawiające cię na właściwej drodze. Zapisz tę frazę na odwrocie losu, powtarzaj w myślach podczas gry, zamień to w rytuał pewności. Bo od tej chwili nie prosisz o cud, aktywujesz cud, który już istnieje. Zadeklaruj z wiarą, to jest los mojej boskiej wygranej. Nic nie może mnie powstrzymać. A wszechświat, posłuszny wibracji przekonania, odpowie z boską precyzją. Malia, kobieta z Recife, nosiła w sercu pragnienie milionów, odmienić życie dzięki prostemu losowi. Przez długie lata kupowała cotygodniowe kupony, karmiąc cichą nadzieję, że los się uśmiechnie. Z czasem jednak rytuał oczekiwania i rozczarowania zamienił wiarę w znużenie. Blask w oczach zgasł, aż zaczęło kiełkować nowe ziarno. Gdy odkryła nauki Florence Scovel Shinn, coś w niej drgnęło. Te słowa mówiły do duszy i obudziły uśpioną siłę. Po raz pierwszy zrozumiała, że problemem nie był los, lecz energia, z jaką go kupowała. Usłyszała wtedy zdanie, które zmieniło wszystko. To jest los mojej boskiej wygranej. Nic nie może mnie powstrzymać. Te słowa przeszyły jej serce jak objawienie. Zaczęła działać inaczej. Przyklejała frazę na lustrach, w zeszytach i przy łóżku. Każdy los przestał być zwykłym papierem, stał się świętym symbolem. Wieczorem, przed snem, trzymała kupon i powtarzała deklarację z prawdziwą emocją.
Wyobrażała sobie rozmowę z rodziną, spłatę długów, spełnione marzenia i pomoc bliskim. Nowa wibracja przemieniła powietrze wokół niej. Po trzech miesiącach życie odpowiedziało. Jeden z kuponów przyniósł sto tysięcy rieli. Nie była to największa nagroda, ale wystarczyła, by otworzyć nową rzeczywistość. Spłaciła zobowiązania, pomogła córce rozpocząć działalność i po raz pierwszy od lat zasnęła spokojnie. Dla sceptyków to przypadek. Dla tych, którzy czują energię, to reakcja wszechświata na jej nową częstotliwość. Dawna, niespokojna graczka stała się świadomą kreatorką. Zrozumiała, że szczęście nie jest przypadkowe, jest konsekwencją stanu wewnętrznego. Los był tylko pojazdem, wibracja była silnikiem. Malia zaczęła inspirować innych, pokazując, że każdy może dotknąć tej samej energii, jeśli zdecyduje się wibrować inaczej. Gdy powtarzamy, to jest los mojej boskiej wygranej. Nic nie może mnie powstrzymać, nie mówimy tylko słów. Przeprogramowujemy podświadomość, która chłonie każdą emocję jak rozkaz. Ona nie odróżnia realnego od intensywnie wyobrażonego, reaguje na to, co czujesz jako prawdę. Dlatego uczucie jest sekretem. Im prawdziwsza emocja, tym głębszy zapis w polu wewnętrznym. Neurobiologia potwierdza, mózg odpowiada na obrazy mentalne tak, jak na doświadczenia realne. Kiedy więc widzisz świętowanie, ulgę i wdzięczność, ciało wibruje tą samą częstotliwością. Cud zaczyna się właśnie wtedy, gdy ciało wierzy, zanim zobaczą oczy. Manifestacja nie dotyczy pragnienia, lecz stawania się. Wielu powtarza potężne zdania bez obecności, oczekując natychmiastowych efektów. Lecz wszechświat nie odpowiada na puste słowa, odpowiada na energię podtrzymywaną wiarą. Bez emocji to jak wpisywać błędną kombinację do sejfu obfitości. Kluczem jest spójność między tym, co mówisz, a tym, co czujesz. Wątpliwość jest trucizną kreacji. Zatrzymuje przepływ i blokuje akceptację nowej rzeczywistości przez podświadomość. Wiara to nie czekanie, to pewność. Gdy czujesz, wszechświat działa. Gdy wierzysz naprawdę, porusza się. Manifestacja to sztuka ustawienia ciała, umysłu i ducha w jednym kierunku. Aby zintegrować tę energię, zamknij oczy i powiedz: ogłaszam moją boską wygraną z prawdziwą wiarą. Oddychaj, czuj, zauważ reakcję ciała. Ta wibracja jest mostem między niewidzialnym a realnym. To moment, w którym los przestaje być papierem i staje się dekretem. Gdy wszechświat zaczyna się poruszać, wysyła znaki. Sen, niespodziewany impuls, powtarzająca się liczba.
To nie przypadek, to odpowiedzi. Florence nazywała to mostem zdarzeń, niewidzialną drogą łączącą pragnienie z urzeczywistnieniem. Idziesz po tym moście, gdy podążasz za znakami. Może poczujesz, by zmienić kolekturę, odmienić numery albo zaufać nagłej intuicji. Te impulsy to szept twojej zwycięskiej wersji, prowadzącej cię do wyniku, który już jest twój. Manifestacja objawia się, gdy działasz z natchnienia, nie wtedy, gdy bezradnie czekasz. Sekret polega na dostrzeganiu niezwykłego w zwyczajności. Każda koincydencja jest tropem. Każda intuicja – współrzędną. Gdy ufasz, wszechświat odpowiada z boską dokładnością. Sprawdza twoją wiarę, obserwuje stałość i nagradza obecność. Napisz teraz w komentarzach: podążam za znakami mojego cudu. Albo zadeklaruj: przechodzę przez most mojego zwycięstwa. Te słowa są wibracyjnymi kotwi i kwantowym zapisem twojej decyzji. Utrwalają częstotliwość, w której zdecydowałeś się zamieszkać. Powtarzając z wiarą, uruchamiasz praktykę energetyczną, która wykracza poza samą mowę. Przeprogramowuje umysł, wzmacnia twoje pole i przyciąga scenariusz zgodny z nową tożsamością. Bo w głębi loteria nigdy nie dotyczyła przypadku. Chodziło o pamięć tego, kim jesteś, świadomym współtwórcą własnego przeznaczenia. Wszechświat już usłyszał twój dekret. Energia żniwa została uaktywniona. Teraz pozostaje utrzymać wibrację, iść za znakami i żyć jak ten, kto już otrzymał. Bo gdy wibrujesz jak zwycięzca, wszechświat nie ma innego wyboru, jak potwierdzić twoją wygraną.